Witam serdecznie, nazywam się Kornel Wrążkiewicz. Tym razem w programie pięć stóp pod ziemią pomówimy sobie o tym, co znajdowało się poza górą, na której teraz stoję, czyli czym tak naprawdę była twierdza Kłodzko. Otóż nie były to tylko umocnienia znajdujące się na górze fortecznej, a w jej skład w osiemnastym wieku wchodziły również fortyfikacje miasta oraz to, na czym skupimy się w obecnym odcinku, czyli znajdująca się za moimi plecami Owcza Góra. W roku tysiąc siedemset czterdziestym drugim Prusacy po zdobyciu Kłodzka i zmodernizowaniu góry, na której się znajduje, postanowili wzmocnić również znajdującą się za moimi plecami w odległości około osiemset metrów stąd Owczą Górę. Jaki był powód takiego działania? Przede wszystkim chodziło o zabezpieczenie bardzo ważnej strategicznie góry, która znajdując się w odległości skutecznego strzału armatniego była w stanie realnie zagrozić twierdzy kłodzkiej w czasie kolejnego oblężenia. Co ważne, oprócz samej modernizacji tej twierdzy, Prusacy postanowili stworzyć tam również korytarze kontrminowe. Znajdujemy się na Owczej Górze, znajdującej się nieopodal fortyfikacji twierdzy głównej. To właśnie tutaj w połowie wieku osiemnastego miała powstać druga, nowa twierdza, tak zwany fort pomocniczy. Prusacy postanowili postawić tutaj całkowicie samodzielny obiekt, który kształtem przypominał gwiazdę, a rozmiarami miał osiągnąć prawie że dwadzieścia hektarów. Co ciekawostka, oprócz samej fortyfikacji znajdującej się na powierzchni, projektant tego obiektu, Gerhard Cornelius Walrave, zaprojektował niesamowicie rozbudowany system podziemnych korytarzy kontrminowych. Plany planami, a rzeczywistość często bywa inna. Okazało się więc, że koszt stworzenia tych podziemi był niesamowicie wielki. Miał on przekraczać nieco koszt stworzenia całego obiektu znajdującego się tutaj na powierzchni. Czasem wyszły jeszcze kolejne problemy. Okazało się bowiem, że pod ziemią znajduje się w wielu miejscach lita skała, która właściwie kupowała obrońcom bezpieczeństwo. Rzadko kiedy bowiem zdarzało się, żeby nieprzyjaciel atakował z podziemi w miejscach, w których znajdowała się twarda skała. Ostatecznie zdecydowano się więc stworzyć korytarze kontrminowe w znacznie mniejszej formie niż początkowo było to planowane. Niestety brak odpowiednich materiałów źródłowych uniemożliwi nam konkretne określenie wyglądu początkowej sieci, jaka powstała w twierdzy Owcza Góra. Znacznie więcej możemy powiedzieć jednak na temat kolejnych korytarzy, które z czasem miały powstać tutaj. Prusacy z czasem podjęli kolejną ważną decyzję, jaką była następna modernizacja twierdzy Owcza Góra. Powstała zewnętrzna fosa, w której właśnie się znajdujemy, w latach osiemdziesiątych wieku osiemnastego.
kolejne kilkanaście bardzo krótkich korytarzy kontrminowych. Dodatkowo jedno z wysuniętych w stronę wroga dzieł obronnych, tak zwana flesza gosycka, miała posiadać dodatkowych pięć korytarzy. Mimo dużej ilości chodników, w rzeczywistości jednak ich długość była stosunkowo niewielka, a suma długości murowanych galerii osiągnęła zaledwie niecały kilometr. Znajdujemy się przed wejściem do tak zwanej galerii, czyli podziemnego tunelu, który w kształcie przypomina literę T, umożliwiającego wysadzanie pozycji wroga w razie, gdy próbował dostać się do obiektu z podziemia. Podobnie jak w przypadku twierdzy głównej, kontrminy znajdujące się na Owczej Górze nie zostały nigdy wysadzone w powietrze. Miały więc szansę w świetnym stanie zachować się do dnia dzisiejszego. Czy tak się jednak stało? Niestety. Po zakończeniu drugiej wojny światowej obiekt przez lata był zaniedbany, stojąc zapomniany nieco, zaczynał popadać w ruinę. Tak samo niestety wygląda kwestia korytarzy kontrminowych, które niestety przez poszukiwaczy skarbów coraz częściej były w głupi sposób niszczone, co sprawiło, że zwiedzanie ich na własną rękę w dniu dzisiejszym jest bardzo niebezpieczną rzeczą. Od zakończenia drugiej wojny światowej twierdza, na której się znajdujemy, jest ogólnodostępnym obiektem. Sprawia to, że bardzo często masę odwiedzających ją ludzi przeszukuje wszystkie zakamarki tego obiektu, często dopowiadając sobie lub wymyślając nowe miejskie legendy. Jedna z najmocniej powtarzanych legend miejskich mówi o rzekomym korytarzu, który z twierdzy, na której się znajdujemy, ma prowadzić pod rzeką Nysę w stronę drugiego obiektu, czyli twierdzy głównej. W rzeczywistości tajemniczy tunel, który prowadzi w kierunku twierdzy, to nic innego jak kanalizacja, która ma swoje zakończenie tuż przy rzece Nysie. Kanalizacją oprócz gromadzącej się tutaj deszczówki miała sprywać też wszystkie nieczystości znajdujące się na tym miejscu latryny.